Jeśli jest auto w pełni prawidłowo wystrojone, nie ma żadnych problemów z mocą i są na bieżąco wrzucane ze skany z hamowni, gdzie najczęściej użytkownicy na instalacji gazowej poprawnie wy-, wystrojonej mają po dwa trzy konie więcej niż na benzynie.
Cześć, dzisiaj będziemy rozmawiali oczywiście o instalacjach gazowych w samochodach, oczywiście z punktu widzenia warsztatu, warsztatowca, dlatego jesteśmy w drodze do serwisu, który zdaniem wielu właścicieli samochodów z instalacjami gazowymi jest najlepszy w mieście. A miasto nie jest małe, bo chodzi tu o Łódź i o serwis Filartech, prowadzony przez Macieja Nowakowskiego. Serwis niewielki, niepozorny. Pan Maciej na brak klientów nie narzeka, a ci z kolei nie narzekają na jego usługi. Może poza tym, że trzeba czasami na nie poczekać. Na sam montaż instalacji gazowej w kolejce trzeba czekać około miesiąca.
Montujemy porządne wtryskiwacze, stabilne reduktory i sprawdzoną elektronikę, która bez problemu sobie później radzi z, ze zmianą zasilania. I zrobiona praca raz, a dobrze, odwdzięczy się tym, że klient wraca, mimo iż nie zawsze najpiękniejsze są te zakłady, tak jak widać w tle, mój zakład nie jest najpiękniejszy. Tu mamy na pierwszym planie Jaguara X J trzysta pięćdziesiąt osiem, czyli ostatnią wersję pośredniego wtrysku. Jest to silnik cztery dwa, trzysta sześć koni. Nie jest problemem jazdą po mieście, bo to jest raptem dwadzieścia litrów gazu. Podstawą jest właśnie wiedzieć co gdzie. Oczywiście nie mogą być elementy gazowe jak w odległości nie mniejszej niż piętnaście centymetrów od układu wydechowego. Mamy tutaj reduktor na czterysta pięćdziesiąt koni, czyli zawsze elementy dobieramy z zapasem. Główny zawór gazu przed reduktorem. Wtryskiwacze gazowe są schowane pod osłoną. Jest ich osiem, są złączone w tak zwane koło, czyli układ zamknięty, zasilany z dwóch stron. Jedyne, co widzimy od komputera gazowego, to jest złącze diagnostyczne, a komputer jest schowany w miejscu suchym, nienarażonym na wysokie temperatury.
Jak wygląda kompleksowa diagnostyka silnika przed decyzją o montażu, przed samym montażem?
Kompleksowa diagnostyka wygląda nawet nie przed samym montażem, zawsze przy wyznaczaniu terminu montażu, który, no nie, nie, że tak powiem, nigdy nie jest z dnia na dzień. Auto musi przyjechać co najmniej tydzień przed montażem na kompleto-, kompleksową diagnostykę komputerową, na jazdę próbną. Wtedy dopiero po parametrach bieżących, y, silnika benzynowego, czyli pracy układu stricte benzynowego i w pełni czy jest sprawny, wtedy podejmujemy, co powinno być zamontowane, jakie elementy i czy jest w pełni sprawny układ, że możemy bez problemu montować tę instalację gazową. Jeśli nie jest w pełni sprawny, pierwsze wskazówki są dla właściciela auta podane, co trzeba szybciutko naprawić przed tym. Inaczej nie, nie ma szans na podjęcie się instalacji gazowej, bo skończy się to jak skończy, czyli mitem, że gaz jest do niczego, bo auto będzie chodziło jak chciało.
Jakie są tu najczęściej zalecenia? Regulacja zaworów między innymi, tak? Co jeszcze?
Na-, najczęściej, najczęstszymi błędami właścicieli jest brak dbania o układ zapłonowy. Układy zapłonowe potrafią przyjeżdżać po wieku dosłownie auta, po dziesięć dwanaście lat.
O układach, tu wspomnieliśmy, zaworowych. Kiedyś standardem był samoregulator w silnikach spalinowych. Teraz niestety już dziewięćdziesiąt procent producentów wróciło do mechanicznych regulacji luzów zaworowych. Jeśli to jest taki prosty luz, jak przykładowo w marce Honda, że wracamy do czasu dosłownie dużego Fiata, mamy śrubeczkę, jest to robione, bo jest tanie. Ale jeśli musimy wejść w droższy system, czyli podkładki lub szklanki regulacyjne, dziewięćdziesiąt procent użytkowników nie robi tego dopóty, dopóki coś się nie dzieje. Potrafią przyjeżdżać auta, które mają dwieście tysięcy, które nawet nie miały zmierzonego luzu zaworowego i dopiero się dowiadują tutaj, na miejscu, że trzeba coś takiego zrobić i względem użytkowania silnika jest to konieczność. Najdziwniejsze jest to, że połowa użytkowników tych aut jest przeświadczona w stu procentach, że jest to nieprawdą, bo są pierwszymi właścicielami aut i nikt w salonie o tym nie wspominał. Gdzie jak się wczytamy głęboko w instrukcję aut, jest to wskazane, że trzeba to robić co najmniej co osiemdziesiąt do stu tysięcy kilometrów sprawdzać. No tutaj mamy instalację czwartej generacji, czyli instalację sekwencyjną wtrysku gazu do, do wtrysku pośredniego. Co najważniejsze w takim y, układzie jest układ elementów. Musimy trzymać się przepisów, czyli system, który rozpręża gaz, czyli reduktor, musi być oddalony od układu wydecho-, wydechowego minimum, minimum piętnaście centymetrów, który później zasili nam przez bardzo dobry filtr, który wydłuży nam pracę wtryskiwaczy gazowych oraz czujników ciśnienia i podciśnienia, czyli czujnik, który widzi, jak zasilamy gazem, e, instalację i jak dużo obciążony jest ze względu na silnik. I najważniejsza część to mamy system zasilania końcowego, czyli wtryskiwacze gazowe. Muszą one znajdować się jak najbliżej podania, miejsce podania, jak najbliżej wtryskiwaczy benzynowych, które tutaj widzimy są w tym miejscu. Więc mamy, brzydko pokażę tutaj, mamy tutaj zasilenie w tym miejscu wtrysku benzynowego, a w tym miejscu już mamy wtrysk gazowy. Czym krótsza droga będzie od wtryskiwacza, tym mamy mniejsze opóźnienia. Czym mniejsze opóźnienia, tym najbardziej płynna będzie praca, odwzorowanie pracy benzyny. Są to czasy rzędu paru milisekund do parunastu milisekund, więc musimy trzymać się tego sztywno.
A jakie błędy najczęściej w, przy montażu obserwuje Pan wśród kierowców, którzy przyjeżdżają na przykład na serwis, czy przyjeżdżają, skarżą się, że ta instalacja nie działa tak, jak powinna?
Bardzo częste błędy przy autach serwisowanych, które, jak to się mówi, przyjeżdżają znikąd, to są ordynarnie, nazwijmy to, rzucona listwa, bo zazwyczaj nie zakłada się w zakładach, które bardzo się śpieszą, pojedynczy, tak jak tu widzimy wtryskiwaczy, tylko zakłada tak zwany zestaw, czyli mamy zestaw listwę wtryskową, która jest na szybko, pasuje nam, rzucimy tu. Mamy bardzo długi, że tak powiem, bardzo długą drogę zasilania, co spowalnia na reakcję komputera benzynowego, czyli zasilenie, brzydko pokażę tutaj, krótką mamy drogę między wtryskiwaczem a miejscem podania już gazu, czyli to jest ten kawałek gumowy, a przykładowo szybki montaż właśnie taki, jak to się mówi, w branży mówimy to wrzut pod maskę szybki, Najczęściej jest tu kładziony, przy, przy takim silniku to najczęściej nawet do tego uchwytu przykręcana jest listwa wtryskowa, która ma wężyki po dwadzieścia ponad centymetrów i łatwo sobie to wyobrazić, jak duże opóźnienie jest. Jeśli mamy czasy wtrysku na cykl pracy po około dziesięć piętnaście milisekund, to droga czterech centymetrów, a dwudziestu czterech, łatwo sobie wyobrazić. Powoduje to straszne zmulenie samochodu, pracę, można powiedzieć, paliwa na drugi cykl obrotu silnika i nie przekłada się to na komfort jazdy. Reduktor jest zamontowany w miejscu, w którym mnie pasuje, czyli bardzo często jest, czyli pasuje mnie jako montażyście, który musi śpieszyć, bardzo często są montowane gdzieś tutaj z przodu, gdzie owiewany jest przez warunki atmosferyczne w czasie jazdy i to bardzo źle, że tak powiem, wpływa na w czasie jazdy. A już nie mówimy o, o filtrach tym, bo filtry są najtańsze montowane jakie są. A co najtańsze, wiemy z życia, że no, jednak nie sprawuje się to w dłuższym użytkowaniu. Auto, instalacja gazowa, tak jak tu widzieliśmy, ma być zamontowana w sprawnym aucie. Jak jest zamontowana w sprawnym aucie, bez problemu będzie działać. Jeśli będziemy robić, jak to się mówi, bić się sami ze sobą, czyli do trupa montować coś jeszcze najlepiej najtańszego, bo to tacy klienci się też niestety trafiają. Wychodzi jak wychodzi, później słyszymy te mity, że gaz jest do niczego, że auta nie jeżdżą i że się rozpadają na gazie. Tu mamy Volvo V siedemdziesiąt i tu mamy układ mniej standardowy, czyli troszkę mocniejsze auto, pięciocylindrowe, niezwykłe. I tutaj widzimy szablonowy przykład zasilania z dwóch stron listwy, żeby wyrównać ciśnienie na długiej listwie paliwowej. I jak tu widzimy, mamy jak najkrótsze miejsce podawania wtrysk-, odtryskiwaczy gazowych, które są przy, zamontowane idealnie przy benzynowych. Zasilone mamy to z, z największego dostępnego od ręki reduktora na czterysta pięćdziesiąt koni. I dodatkowym jeszcze takim emulatorem jest tu specjalny emulator, który zmienia ciśnienie paliwa, emulację ciśnienia paliwa benzyny, bo tu mamy aktywny system zasilania układu benzynowego, czyli względem obciążenia pompa w zbiorniku przyspiesza i ciśnienie się zwiększa, czyli wydajność zwiększa wtrysków. Więc jest to następny schodek do przeskoczenia, jeśli konwertujemy auto na gaz. Musimy to wtedy przeskoczyć i zrobić. I wiedzieć, jak to zrobić, żeby auto nie generowało błędów i jechało prawidłowo, co najważniejsze. Komputer benzynowy jest schowany na podszybiu. Jest tam takie miejsce na schowanie, żeby było mu oczywiście sucho i ciepło, a nie gorąco, jak w komorze silnika.
Przechodzimy do kolejnego auta. To jest.
Tu mamy auto w czasie jeszcze nieskończonej konwersji, dwa osiem V sześć turbo, model oplowski, troszkę dotknięty, trzysta osiemdziesiąt koni Niemałym plusem jest auto jeszcze nie do końca skończone, zmieniliśmy tutaj program i zmieniamy pełne nastawy. Jak widać, to co tam pokazywałem, sterownik jest schowany w Jaguarze, to poprawnie. Tu jest jeszcze instalacja niedokończona, niedokończona, bo ją przerabiamy cały czas, dlatego jest wszystko na wierzchu, ale widać teraz w tym momencie, co trzeba zrobić i jak się narobić, żeby to zrobić, żeby tego nie było widać tak naprawdę. Tu mamy ten główny zawór, tu mamy układ filtrujący, który jest schowany z tyłu silnika. Dużo klientów, w szczególności starszych, znając te najstarsze instalacje, czyli pierwszej, drugiej generacji, gdzie nie było praktycznie żadnego nadzoru elektronicznego nad pracą instalacji, twierdzą, że instalacja zniszczy silnik. Jest to krótkotrwały wyrób i te, <laughs> że tak powiem, zmiany dokończają, jak to oni tak nazywają, dokończają silnik lub całe auto. Jest to nieprawdą, bo instalacje czwartej generacji są tak bardzo zaawansowane technologicznie, że działają identycznie jak zwykły silnik benzynowy, a w wielu przypadkach nawet potrafią przedłużyć życie auta.